Cześć, witajcie, ja jestem Kamil i witam w piątym odcinku typowania Team of the Week na moim kanale. Niektóre osoby mogą być trochę pogubione, bo miał być dzisiaj odcinek ze Smoke Game'a, ale jak się okazało, przerwa reprezentacyjna nie tworzy tego, że automatycznie wypada Team of the Week, także dzisiaj Team of the Week, a następny odcinek Smoke Game'a będzie już w piątek. Jeżeli wam się ten odcinek spodoba, możecie zostawić łapkę w górę, no i zapraszam oczywiście na inne moje socjale, link w opisie. A bez zbędnego przedłużania zaczynajmy z odcinkiem. Rajković obronił kluczowego penala w meczu z Szwajcarią. Gdyby nie pechowy autogol i obroniony rzut karny, mecz mógłby zakończyć się remisem. Takie ważne interwencje powinny zostać wynagrodzone miejscem w Team of the Week. Brady był prawdziwym bohaterem meczu z Finlandią. Jako środkowy obrońca nie tylko zdobył bramkę, ale i zanotował asystę, znacząco przyczyniając się do zwycięstwa swojej drużyny. W meczu z Izraelem włoska reprezentacja okazała się bezkonkurencyjna, triumfując aż 4-1. Kluczową rolę odegrał środkowy obrońca Di Lorenzo, który nie tylko świetnie zabezpieczał własne pole karne, ale również dwukrotnie pokonał bramkarza rywali, zdobywając drugiego i czwartego gola. Austriacy zdominowali ostatnie mecze Ligi Narodów. Filip Lienhart wyróżnił się, zdobywając łącznie dwie bramki w spotkaniach z Kazachstanem, no i Norwegią, przyczyniając się do zwycięstw swojej drużyny. Holandia przegrywała wyjazdowe spotkanie z Norwegami, jednak do ostatnich minut walczyła o pozytywny wynik. Bramkę dla Oranje zdobył Denzel Dumfries w 81 minucie, ustalając wynik na 1-1. Hiszpania zapewniła sobie zwycięstwo w meczu z Danią w Lidze Narodów dopiero w samej końcówce. To Martin Zubimendi swoim golem w 79 minucie przyniósł swojej drużynie 3 punkty. Zdecydowana wygrana Szwecji 3-0 nad Estonią to wynik dominacji Skandynawów na boisku. Sebastian Nanasi, zdobywając dwa gole, był głównym architektem tego sukcesu. W emocjonującym meczu wyjazdowym Niemcy uporały się z Bośnią i Hercegowiną, wygrywając 2-1. Podwójna zdobycz bramkowa Undawa dała 3 punkty. Szkoda tylko, że w starciu z Holandią doznał drobnego urazu. W meczu Ligi Narodów pomiędzy Włochami a Belgią padł remis 2-2. Trossard był prawdziwą gwiazdą spotkania, zarówno asystując przy pierwszym trafieniu, jak i dokładając własne. Haaland zdobył dwie bramki w spotkaniu z Słowenią i wszyscy o nim mówią, ale ja widzę prawdziwego bohatera w Sorlocie. Jego występ był niesamowity, gol i asysta to jest to, czego kibice oczekują. Szkoda tylko porażki z Austrią, ale wierzę, że szybko wrócą na dobrą ścieżkę. Ewapajor to prawdziwa gwiazda. Po raz kolejny znalazła się w drużynie tygodnia, tym razem za hat-tricka i asystę w meczu z Espanyolem. Wchodząc z ławki całkowicie zdominowała spotkanie, które Barcelona wygrała aż 7-1. Warto dodać, że Polka zanotowała w 6 meczach już 9 bramek oraz 2 asysty. Zwycięska seria Barcelony w Lidze Mistrzów została przerwana przez Manchester City. Niespodziewana porażka z angielskim zespołem była pewnym zaskoczeniem. Leisel swoją grą przyczyniła się do tego wyniku, zdobywając gola, jak i asystę. W meczu z Albanią to Tomas Chory był głównym bohaterem. Dzięki jego dwóm golom Czechy odniosły zwycięstwo. Choć w klubie nie zawsze gra tak, jakbyśmy oczekiwali, to w reprezentacji Mudryk potrafi błysnąć. Jego gol na 1-0 w meczu z Gruzją był tego najlepszym dowodem. Dawid Strelec potwierdza, że nazwisko zobowiązuje. W meczu ze Szwecją zdobył aż dwie bramki, pokazując się z bardzo dobrej strony. Wyróżnienie dla Szoboszlaja w Team of the Week wydaje się oczywiste. Jego dublet przyczynił się do wyjazdowego zwycięstwa 2-0 z Bośnią i Hercegowiną. I to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie również komentarz, kogo Wam brakowało w tym Team of the Week. Widzimy się w piątek z odcinku ze Smoke Game'a, a wydaje mi się, że będzie naprawdę bardzo przydatny. Wszystkim oglądającym życzę miłego tygodnia i widzimy się już w piątek. Na razie, cześć i pa!